Siemanko, z tej strony Kurczaq i dzisiaj będziemy otwierać sobie paczuszkę za swapy dwadzieścia pięć razy osiemdziesiąt trzy plus. To jest potężna paczka. W trakcie urodzin to tym bardziej robi oro. Więc liczymy na to, że trafimy coś fajnego. Tutaj cyk. Wchodzimy. Bierzemy sobie ocenę rosnącą, bo tutaj zazwyczaj jest. I mamy pięć swapów, tam widzicie. Został mi z ostatnich, więc miałem je trochę szybciej. Więc otwieram paczuszkę. dwadzieścia pięć razy osiemdziesiąt trzy plus. Fajnie by było, jakbyśmy coś fajnego trafili. Nie będę darł mordy jakoś wyjątkowo. Potrzebuję... No fajnie by było jakieś urodzinową na pewno, fajnie by było trafić. Jakiś walkoucik dobry. To jest pewne. Ale co innego jeszcze możemy trafić, to ja nie wiem. No, trafmy coś kozackiego. Trafmy coś potężnego, co zmieni oblicze mojego składu o sto osiemdziesiąt stopni. Więc zobaczmy. Trafmy coś. Otwieram. Cyk. I teraz. I teraz. Ja, ja, jadą drzwi. Jest walkout, zwykły. Czyli urodzinowej nie ma. To jest Oblak. To jest dziewięćdziesiąt jeden Oblak. Okej. Zakres błędu, over, znaczy zakres overalla jest bardzo potężny. Zobaczmy, jaki to jest ten zakres błędu i czy to jest fajny zakres błędu. No, jest git. Jest bardzo fajna paczka. Cztery walkouty, trzy razy osiem pięć. Bardzo fajne paczki. I Kante. No i to jest rewelacyjny traf, bo ja go mam wymiennego. Więc mój Kante idzie na listę transferową. Więc tak naprawdę jesteśmy w stoka jakieś na plusie. Więc to była super paczka. No. No i to by było na tyle. Otwiera-, to było szybkie otwarcie. Widzimy się w następnych odcinkach. Na razie i cześć.